Hej, cześć, z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka Stellaris. I widzimy się w kolejnym odcinku z tej serii. Już widzicie moją armię tutaj, bo będę szukał się, żeby zaatakować ich. Miałem z nim się dogadać, ale jakoś wygląda na to, że się nie da, żeby mnie przepuścili tutaj, żeby wypowiedział im wojnę i o niepodległość. I jeszcze oni się z nim napierdzielają, na tych plan nie są w stanie zdobyć. A co ciekawe, większość moich statków ma w tarczy, a tutaj jest pulsar. I nawet mam już psioniczne tarcze, mogę nawet pokazać. Udało mi się wpadać, tylko tutaj mogę stać, więcej nie mogę. Nie wywala, niestety. Silnika można jeszcze lepsze zdobyć. Coś tam zobaczymy. A jeżeli będę dopadać statki, jak tu wypowiem wojnę. Powiedz wojnę. A roszczenia trzeba zrobić. Roszczenia. Dobra, robię co takie roszczenia. I można spokojnie to zrobić. Roszczenia. Tak, roszczenia, wypowiadamy to.
We have declared war. I didn't think you had it in you.
Oni z nimi prawdopodobnie współpracują, dlatego jest tak afera. Szybko ich podbić. O, trzeba poczekać. Tak, poczekaliśmy i jaka ta armia? A, badziewna i tak dam radę. Ile mam? Kilkaset razy więcej niż oni. Ta armia jest najmocniejsza. Na niczego patrzeć, tu nawet prawie nic nie do patrzenia. Lecisz tu. Ty tu lecisz. I za chwilę podbijamy ten sektor. Będzie gicior. Szybciej. Tak, maksymalny poziom jest włączony. Sobie dopiero dupę ruszyli. Lecą? No ta, ale wolno. Ja się tak szybko. A, prawie nagrywałem, tylko mi zżera zasobów z laptopa. Ua, tam było. Dadzą radę. Mam nadzieję. Podali radę.
Zadesantujemy, mam dobrze, że mam psioniczną armię. To powinno być łatwiej.
Research complete.
Nawet oni nie zostali uszkodzeni, bo szybciej walnąłem ich niż oni mnie. A ta ostatnia w ogóle nie miała obrony. No i bardzo dużo miałem tarcz przecież, bo zbadała te nowe. Tam. Coś ciekawego. Nic, niech to tak leci. Kasa na minus. Minerały też na minus. A wcześniej miałem tego ile? 800? 80, nie 800. Jest jak chciałem na pewno mieć. No i zbieram te stopy, żeby zrobić te nowe, jakby, co nowego? No węzeł naukowy chcę wybudować.
Research complete.
No ci nie będą wkurzać. Cokolwiek.
Our forces have made planetfall.
Armia jakaś się aktywowała.
An enemy planet has been secured.
Mam nadzieję, że oni tam nic nie zbudują.
Research complete.
Na orbity desantu w wojskach, czego nie mogę. To zdobyła, a dlaczego tu nie? Oni jak nie jak wejdą na nic mnie zrobią na tej planecie. Dobra. Badamy rzeczy, matko, tutaj tak szybko latać, będę musiał co chwilkę klikać. No oni już tam jest, ja nie mogę. A no tak. Oni już to wcześniej zaklepali niż ja. Lecimy tu, bo to na pewno już moje systemy.
Research complete.
A nikt to nie idzie. No słychać było. Nowe rzeczy. Podtrzymać ten jebany czas. To wybadać, bo chyba to jest lepsze działo, jak pamiętam.
To już wolę mieć wybadane. No i co? Kapitulacji jeszcze nie będzie. Kurde. Musimy walić ich na ryj? Nie ma wyboru. Muszę mieć to, to nie będę tak prędko miał. Chciałem walić ich armię, a ich armię nawet nie wiem gdzie są. Kurde, słabe te armie ma jakoś. No szybciej, chyba cięcie i pokażę wam. Ja już koniec tej wojny, bo naprawdę nie chcę już ciągnąć, chciałem tylko zdobyć to, co chciałem. No dobra, przypomniałem się, że jeszcze możemy węzeł naukowy budować. Jest on tutaj. No klikaj. Jeszcze sferę Dysona trzeba za niedługo. A żeby ją mieć, to muszę mieć przynajmniej jedną konstrukcję. Wybudowano lub wybudowano lub naprawiono. Kurczę, mi na głowę tak czuć się swędzić. Wolno lecą. Ich planety tu są. Ja nie chcę się tak tych planet podbijać. Uuu, lećcie do mnie, moje muszki. Ile? 7. Sobie będę kichał. Muszę tam do nich latać, bo ja nie wiem. Wycofaj armię, a i tak przecież będę chciał ich zaatakować. Kolejne te latacze tu są. Wybudowałem jeden pierścień, jeden miejsce też jest gdzieś budowane, tylko nie pamiętam gdzie. Ale chyba na produkcji towarów konsumpcyjnych. Dobra, można wreszcie zakończyć. I robimy to. Nagrywa się, nagrywa się. Chciałem, że się nic nie nagra. Weź klikam guzik. Szybciej, szybciej. Lecisz tu.
Przynajmniej tu jest też, można się bramami teraz używać ich. Bramistrz. Czyli moje, co chciałem, jest moje, tak? Czas zatrzymałem, więc jeszcze nie. Kurde. Kurde.
Research complete.
A, dobra, wygrałem. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Jak to się mawia. Nie decyzję. Trzeba stworzyć nowy sektor, bo będzie nie. Każdy kliknę tak, jak ja nie chcę. Nowy sektor, używam tego rodzaju typa. Do zarządzania ten jest dobry. Dobra. Planeta. Na szczęście, że tak to działa, żeby to daj i to robić. Jest tam, gdzie ja bym chciał. Asymilacja. Aż to roboty. Co tak głośno? Roboty. Na motor to się jedzie. No i jest z tym mechanicznie zrobię. Wziął, ale to, kurde. Cały czas ja tracę. No za niedługo będę się woli sprzedać resztę rzeczy. No zbierają się ludzie i to z tego. Zbiera się, ja łeb dostaję. Dobra, ci oni jeszcze na nie podbiją, kurde. Się musiał czekać. Jak to podbija, dać pokazać. Już nie wiem, kto jest kim. Bym mógł się uwolnić? Chwila, będę mógł. Dobra, uwalniałem się, oni mi zasłabi sobie, więc będę mógł się uwolnić. Wreszcie mój kolor żółty nadejdzie. Rewolucja! Bo ja to ich politycznie przekonałem. Albo wypuścicie mnie, albo wojna. Mam takie terytorium tutaj jest!
Someone else is trying to attract your attention.
Mój kolor żółty rządzi! Utwórz pak obronny. To z kim?
Chciałem z kim... Po której stronie jesteś w ogóle? Po prawej stronie to ziomy. O, te ziomy.
Someone else is trying to attract your attention.
Chciałem federację z nimi. Otóż federację na... A, muszę być bardzo pozytywne. Akceptuj. Właśnie, z kim chciałbym się dogadać? Co to jest teraz dnia, z kim się dogadywać? Poprawa stosunku, przynajmniej po prawej stronie chcę mieć. Oni są izolacjoniści. To jeszcze bardziej z nimi się nie dogadamy. Oni są. Ci są fajni na mnie. Ręku jakoś ledwo ruszam. <laughs> Jakieś te kraje są jakieś dziwnie poukładane.
Ad manis meliore usu.
A to w ogóle z nimi gorzej. Gdzie są moje statki? Dobra, niech będzie. Ej, gdzie są moje statki? Zaginąłem? Nie, tu są. Będę się tu wycofać. Będę ich zaatakował. Jak armię zostawić? Przydałby się jedną armię zostawić, tak do pilnowania. Tu ma jakoś siłę gdzieś sprawdza. Tu się sprawdza. Znowu ta armia zostaje. Dlaczego musicie tak latać? Obniż. Przestakuj się tu pozbyć. Będziemy zżerać.
Przynajmniej dwa te przydadzą mi się. To należy do kogo? A to ty, bo oni już wygrali. To jest takie niefajne miejsce, bo mnie przygwoździli. Tak naprawdę. Tak, oni lecą tu, tak. A reszta leci tam, gdzie chce, tak. Tak, żeby dobrze mieć, muszę ich wypierdzielić stąd. Niedobrze, jedną armię musiałem zostawić. Kasy brakuje. O cholera, tych trzeba już podbić. Leć tu. Tych będzie podbijać. Bo oni są jakby z tamtym zmowie.
To me.
A ja chcę ich sobie do siebie wziąć. Kasy, trac, trecha wcześniej to samo. A, sek to przejąłem go, trzeba go sprawdzić. Sprawdzałem to, kurde. Zawsze sprawdzałem, a ja myślę, czy nie. Tak. Nie, no nic, nie produkuję tu robotów. To tak by to robili. Są niezadowoleni, że ich podbiłem. Dobrze, to typie lecisz.
Eos I open.
No i nawet nie mógł się zgodzić albo odmówić. Ile ze mną ludzi jest w tajnej zmowie? Ja nawet nie mógł to sprawdzić. Nie mógł sprawdzić, czy oni coś tam, co z nimi mogę zrobić. Czy jestem silniejszy od was. W którym miejscu jestem? Ale to się sprawdza gdzieś tutaj. Tak jest od tego silniejszy. Siła polityczna sobie zwiększę. 19. Mniej. Niech będzie. Nie jestem z wami zainteresowany.
To chcę, bo to mi się bardzo przyda. Tutaj mogę bram L właśnie otworzyć. Ja jeszcze tu nie robię. No H1000 mogą mieć przynajmniej armię, ja mam połowę tego. No. Ile? Tu już trzeci? Kurde, lennikiem nie z tym niezłym. I oni są lennikami, bo mi daje nieważne. Jeszcze z kształtem nie mogę znowu. I teraz taki plan. Podbijanie ich, żeby mieć te tereny na siebie, bo mnie wkurzyli.
Research complete.
Chcę sławić swojego wroga. Udało mi się od niego uwolnić. To jest świetny pomysł, żeby brać. To jest ten jeden, tu już kolejny leci. Jeszcze kolejny taki mały podwój zrobimy. Wszyscy będą żółci na tej mojej mapie. Cięcie robi. Po prostu puść jak leci to wszystko. 15 minut. Dobra. I też się zastanawiam, czy nagrywać pod ciąg, że co drugi dzień będzie nagrywać Stellaris, czy jakąś nową grę zakupić i pograć. Chociaż co tam mamy grę? Darkest Dungeon, to niedługo jak mi się uda tam trochę kas pozbierać i starać się nie zarazić wszystkim wampiryzmem. To jeszcze piąty czy czwarty lennik? Kurde, to jest potęgo lenno. Właśnie zdobyła też czarną materię i był te zro. Zdobywam wszystko. Tego jeszcze brakuje do tej technologii, żeby więcej było.
Research complete.
Bo przestawiałem, a brakuje mi minerałów z miejsc pracy. Ja mam problem z tym. Mniej mam. Co tu? A ty badasz, pomagasz w badaniach. Też jeden tu stoi. Oczywiście. Chcę ich szybko zabrać, bo tamci mogą mi zacząć atakować później. Bo temu roszczenia mu dałem i mam coś tam do zajęcia.
A już mogę się z tymi zaprzyjaźnić? Bardziej? Nie, jeszcze nie. Niebieskie musi być. Mam jakieś negatywne rzeczy z nimi? Starcie graniczne tylko. Ale co to znaczy? Nie mogę czytać, bo mam literki. Nieważne, nie czytam tego. Cholera, mam co problem z tym. Mam problem z kasą.
Junk cataloged.
Dobra, będę chciał przesiedlać ludzi, którzy produkują żarcie. No i ważne, czy jest dużo miejsca, bo to nie chcę się tym męczyć. Że trzeba ich poprzemęczać. Poprzemęczać, poprzemieszczać. A przemęczyć też. Poszukiwania zasobów na planecie. To nawet może być, to jest dobre. Na każdej planecie warto zrobić. Na razie nie chcę stracić kasy. Chciałem ważną rzecz zrobić. Przesiedlenie. Tutaj mamy jakieś asymilację, tak. Każdy się u nas rodzi, będzie asymilowany do nas. Ty lecisz do mnie. Tak, tak. Mamy trochę górników. Mam nadzieję, że pomogło. Ja tam spadło, ale to z tego. Jest, wreszcie na plusie. Wolę już mieć kasę, żarcie na minusie, niż minerały. Chociaż i tak ich za dużo mam. No, żarcie przypadało, jakbym poszedł w... nie w psionikę, tylko genetykę. Wtedy mógłbym te maszyny do produkcji, te maszyny klonujące. Bym ich więcej miał ludzi. Nie dlaczego ja te gwiazdy <laughs> zaczął widzieć te gwiazdy tam z tyłu są. Mam nadzieję, że jak to wezmę, to nie wyrzuci go. No dobra.
Tekam Nemo.
Powiedzenie. Roszczenie się najpierw robi. I robimy wypowiedzenie tej wojny.
Riga Pavermia.
Wypowiedzenie wojny. Jednak nie wypowiadam tę wojnę. Muszę być bardziej przygotowana, to jeszcze armię mam. Co bym przewalił, jedna armia by w plec poszła.
I właśnie mogę za niedługo produkować te większe statki. Bo zapomniałem, że trzeba dobudować dobudówki. Właśnie, to też trzeba dobudówkę. Żeby więcej miejsc tego było typu. Mogę też czarną dziurę obserwatorów zrobić, 30 bym nauki fizycznych zdobywał. Ale bym mi zabierało czarną materię. Ale wolę tego nie robić. Jest scenario, to będzie dwie, to jedno na wszelki jakby chcieli coś kombinować. Takie, ale drogie, że tak poszło. No i właśnie. Będę brał te, o to brał. Tego nie zdołam. Nawet mi no, tym razem to nie pójdę. Wezmę to na pewno i... Gdzie to jest? O! SB, świat. Robierzemy to. Terraformowanie. <laughs> Gdzie to jest? Terraformuj. Świat gajański. Tak. A tutaj brakuje, o właśnie. Mamy kolejne miejsce do tego miejsca. Mądre. I ponadczasowe. Co powiedziałem. Więcej stacji, jeśli się przydało. Mamy w nauce, co tam mamy? Za niedługo będzie to, ten artystyczny wydana konstrukcja. Wypadałoby zaatakować tego upadłe imperium, żeby zdobyć lepsze silniki, bo chyba oni mogą je mieć. Równi są potężnie naukowo, ale nic z tego nie robią. Jeśli są w stanie robić te technologie, co ja. Nie pamiętam, nie sprawdzałem i się nie chcę, jestem zbyt leniwy. O, dobudujcie tam, że to już była tężna flota. Wreszcie zyskana niepodległość, tych trzeba powalić.
Research complete.
Ta armia co powali chyba 10-20 razy na łeb. No i wam tutaj nie chcę się tam technologia jeszcze pobrać. A co jeszcze bramę L całą zająć? To co tam będzie? 100 L? Aha.
Chyba cięcie tymczasowe, bo nic jeszcze nie mam. O, właśnie ten pies się budował. Jedyne co mogę zrobić to to. Nic innego. Chcę ulepszyć. Dobra, trochę cięcie, żeby coś się podziało szybciej. Fajnie, tutaj, tutaj. No dobra, chyba czas zakończę odcinek. Tylko jeszcze pokonałem tę armię tych piratów, żeby nie zasłaniali mi widoku do miniaturki. Jak zostawić? Tu jest tu kawałeczek, kurde. Dobrze. Muszę tak planujcie, co sobie miniatureczkę zrobić. A z tymi też bym mógł jakiś sojusz zrobić, prawda, sobie odcinku. Naprawdę, sobie ci będzie lepszy pomysł, żeby to zrobić. Można miniaturkę tamtą bym miał, że sojusz zrobić z tamtymi.
Construction completed.
Ale po kolei chcę wszystkich rozwalić. O kurde. Oczywiście coś złego musiał się teraz trafić. A jeszcze zamieszek mnie zrobi, bo będzie tragedia. Zadowoleni są. Więc, jeśli komuś podobało, komentuję, subskrybuję, lajkuję, widzicie z tego. Hej, cześć, pa!